Siemaneczko widzowie, z tej strony Kajetan Games i dzisiaj pokażę wam, jak używać komendy fill w Minecraft. Tak, jak używać komendy fill, czyli tej komendy fill i pokażę wam, jak jej używać. Także nie przedłużajmy i zaczynajmy odcinek. Dobra. No, komenda fill jest bardzo prosta i bardzo przydatna. Także jak chcemy na przykład zrobić taką ścianę, to my zrobimy na początku ścianę. Stawiamy blok. No stawiamy blok po prostu. Nakierowujemy go tutaj tym plusikiem na niego. Piszemy ukośnik fill, spacja, te kordy na samym dole i enter. I tutaj się wyświetlił jakiś błąd. Nieznane lub niekompletne polecenie, zobacz poniżej, by zobaczyć błąd. I tym się nie przejmujcie, to tak ma być. Także idziemy sobie na przykład tu, bo chcemy, żeby ta ściana była prosta. To robimy sobie coś takiego i ta ściana będzie taka, tak, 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 tak. I taka ściana będzie właśnie taka. Także teraz tutaj nakierowujemy tutaj kursorem na ten blok i wpisujemy ukośnik, strzałeczka do góry, bo strzałeczka do góry umożliwia nam kopiowanie po wcześniej robionych komend. Strzałeczka do góry, spacja. Tutaj te kordy na samym dole i spacja tutaj i wybieramy sobie, z jakiego bloku chcemy właśnie tą ścianę wypełnić. Ja wypełnię sobie z diamentowych bloków, czyli diamond block, no i enter. No i proszę zobaczyć, mamy tutaj ładnie to zrobione. Także komenda fill jest bardzo prosta. I teraz pokażę Wam, jak zrobić jeszcze podłogę, bo ścianę to już wiecie. Podłogę też tak samo się robi, tylko że wpisujemy, też nakierowujemy, tylko że teraz nie stawiamy blok, tylko nakierowujemy kursorem na blok ziemi. Nie musi być na blok ziemi. Na blok jakiś nakierowujemy. Wpisujemy ukośnik fill, F I L L. Tutaj te kordy na samym dole. Enter.
No i znowu mamy tutaj taki błąd. Teraz idziemy sobie tutaj, o tako. Tutaj wpisujemy ukośnik, strzałeczka do góry, tam w prawym dolnym rogu mamy takie cztery strzałeczki, w bok, do przodu, do dołu i w prawo i w lewo. Także strzałeczkę do góry naciskamy, hop. I tu nam się wyświetlają te kordy. Spacja. Tutaj te kordy na samym dole. I wybieramy sobie, z jakiego tutaj bloku chcemy. Ja chcę z kwarcu. To bierzemy sobie tutaj kwarc blok i enter. I mamy tutaj podłogę do jakiegoś naszego domku. Także mam nadzieję, że wam pomogłem, widzowie. No i mam nadzieję, że pomogłem. No i mam nadzieję, że fajnie tutaj nam się pracowało z wami. Także jeszcze na koniec odcinka prosiłbym was o subskrypcję pod tym filmem i no i łapeczkę i lajka, łapeczkę w górę. Także to by było na tyle z naszego odcinka. Do zobaczenia.